Druh Sławek.
And yo, it's rap time.
Another beat junkie, short shot.
Słuchajcie, naturalnie radiostacji, minęła godzina 21:30, jak w każdy piątek o tej porze słuchamy Rap Time'u i jak w każdy piątek, czy jak w prawie każdy piątek o tej porze mamy gości w studiu. Witamy naszego pierwszego gościa. Ups. Gdzieś jest jakieś tutaj, albo to tam na górze co gra. Gra to tam na górze może? Albo musisz walnąć drzwiami. I zobaczymy teraz. No teraz dużo lepiej. Cześć.
Okej, cześć, siema, jestem Pjus. Słuchacie właśnie instrumentalu z mojego pierwszego kawałka. Jak będę miał nagrane coś więcej, to wpadnę i będziecie mogli też posłuchać kolejnych kawałków. A na razie to, jeżeli komuś się spodoba ten kawałek, to będzie dostępny w formacie MP3 na stronie www.konkret.w.pl. No i tyle. Myślę, że spodoba wam się kawałek. Posłuchaj.
Jeszcze raz, czekaj. www.konkret.
Tak. .w.pl.
WPL. Okej, i tam można, tam jest co? Tam jest twoja strona, czy...
Tak, to jest zin internetowy.
Okej. Właśnie, może chcesz coś powiedzieć jeszcze? Masz chwilę czasu, bo ten kawałek jeszcze chwilę trwa. Chcesz coś powiedzieć na temat tego zina na przykład, czy coś w ogóle? Czy niekoniecznie? Czy po prostu każdy...
Odwiedzajcie, odwiedzajcie wszyscy.
A, okej. No dobra, to w takim razie pozostawmy tę resztę w zawieszeniu. Na stronie internetowej www.konkret.wpl możecie dowiedzieć się więcej na temat Pjusa i na temat jego zina. To jest twój zin, tak? Czy, no okej, na temat zina, który tam jest i na temat tego, co lada moment może pojawić się na jakiejś płycie.
Znaczy współpracuję.
A na razie pojedziemy z tym. Jeszcze chcesz może to zapowiedzieć?
Tak, zdarza się tak, że codziennie dzwonią telefony i każdego z nas mocno wkurzają. No to może jest eufemizm, no ale tak jest, że dzwonią telefony i każdy się wnerwia, że one dzwonią, dlatego słuchajcie tego kawałka. Na pewno każdy z was znajdzie coś w nim dla siebie i ze swojego życia.
Okej, dzięki bardzo w takim razie i do zobaczenia wkrótce.
Okej, dzięki, na razie, cześć.
A przed nami... Ups, to nie ten suwak, a przed nami Pjus i dzwonią telefony.
Telefony. Dzwonią telefony. Jeszcze wcześniej rano, wciąż w objęciach Morfeusza. Z boku na bok, jedynie tak się poruszam, nagle w uszach dźwięk dzwonka telefonu. Muszę wstać, odebrać, nikogo nie ma w domu. Komu mam zajeść, kto wyciąga mnie z łóżka? Przy uchu telefon, niestety nie poduszka.
Siema, Pjus. Chyba cię nie obudziłem.
Nie, wcale.
A, to sorry, człowieku, zadzwonię później.
W myślach tego człowieka przeklinam, nie mogę znów zasnąć, choć zmęczona mina po wczorajszych balach. Poćwiczyłbym oko, ale jak słyszę, znów ma mnie ktoś głęboko, no to spoko. Wisi któryś znowu na linii, pierdolony Graham Bell, to jeden z winnych. Nie zasnę, już wstaję, idę do sklepu na dół. I jak na ironię taki jest już ten padł, w jednej dłoni Motorola, jak nie byle kto. Gdy w ręku słuchawka, reszta to już tylko tło. Teraz w sklepie znikam, sprawdzam stan kiesy. Nowa wiadomość, sprawdź darmo SMS-y. Zaczynam dzwonić, teraz nie spuszczę stonu. Nie wiem, jak wygląda dzień bez telefonu. Dzwonią telefony. Na głowie rozmówców tony. Dzwonią telefony. I spokój znowu zmącony. Dzwonią telefony. Na głowie rozmówców tony. Dzwonią telefony. Dzwonią telefony. Na głowie rozmów miliony. Dzwonią telefony. I spokój znowu zmącony. Dzwonią telefony. Na głowie rozmów miliony. Dzwonią telefony. Tysiące słów wypowiedzianych do słuchawki. Z drugiej strony podwójna ilość tej dawki. Czy w czasie spiekoty, a może w czasie mrzawki. Niby z kimś gadam, lecz sam jak u Kafki. Franca znowu do mnie, jaka dzwoni. I zanurzam się w otchłani telefonii. Oni dzwoniący kontra ja jeden. Uniki, piwoty, jakbym był Fredem Masterem. Lecz bez telefonu tylko zerem, niczym, bo to jest wielki wyczyn. Żyć w tych czasach bez teleaparatu, nie dzwonić samemu i nie dać się światu zastraszyć, nie poddać teleterrorystom. Telefon za telefon i wyjdę na czysto mglisto. Widzę dzisiejsze popołudnie, telefony, propozycje, nie wiem gdzie się zatrudnię. Wyłączyć aparat i przespać się z deka. Centrala Pius kończy, na razie uciekam. Dzwonek dzwoni jak szalony o tej dnia porze, lecz wiem, że wieczorem będzie jeszcze gorzej. Dzwonią telefony. Na głowie rozmówców tony. Dzwonią telefony. I spokój znowu zmącony. Dzwonią telefony. Na głowie rozmówców tony. Dzwonią telefony. Dzwonią telefony. Na głowie rozmów miliony. Dzwonią telefony. I spokój znowu zmącony. Dzwonią telefony. Na głowie rozmów miliony. Dzwonią telefony. Już wieczór nadciąga, a ja jestem w metrze. Nikt nie dzwoni i już jakiś podstęp wietrze. Gdy uprzytamniam sobie jedną ważną rzecz, że mury metra teraz będą mnie strzec, lecz gdy wyjdę zaraz z powrotem na górę, będę miał na głowie rozmówców furę. Zaryzykowałbym nawet taką tezę, że będzie ich tyle, Co ludzi stezę, a wieczór sprzyja tym teleuciechom. Ustawki na ba czy na imprę pod strzechą. I znów pyta mnie ktoś o coś po raz enty. I tak nie odbiorę, jestem mocno zajęty. Boże święty, ktoś naprawdę wkurza srodzę. Tak, tato, zaraz idę, w sumie już wychodzę, w domu będę za chwilę. Na jednej nodze, pa kochanie. I jeszcze raz po drodze odbieram dwa połączenia zupełnie nowe. Zacząłem taki skończę szaloną teledobę w domu jeszcze raz. Po cyferblacie palcami kończę, nie mogę z tymi telefonami.